Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj pokażę Wam książkę. Jest to kolejna nowość z wydawnictwa Media Service Zawada. Piąty numer, piąty tom serii o pidżamersach. Serii, którą e, o, pokazywałam Wam na pewno Sowellę i Błyskawice. I chyba mówiłam też w którymś z filmów, że po lekturze tej książki właśnie Oliwka pokochała pidżamersów. I trzeba było kupić wszystkie poprzednie, bo czytaliśmy w kółko tą Sowellą właśnie. No a ile można? Ile można? pięć, sześć, siedem, dziesięć razy dziennie. No dlatego trzeba było kupić też inne pidżamersowe książeczki, a żeby było do czytania na zmianę. I bardzo się cieszymy, że wychodzą kolejne. Wkrótce Ocalić dzień. No też się już ciekawie zapowiada po okładce. Widać. Tutaj mamy historię, jak nocny ninja z ninja ludkami chcieli przejąć bazę pidżamersów i chcieli też, żeby szkoła też została ich siedzibą. No i rozpoczęła się, można powiedzieć, walka, wyścig może bardziej, między pidżamersami a ninja ludkami i nocnym ninją w to, kto pierwszy zdobędzie flagę przeciwników. Pidżamersi swoją flagę mieli na swojej bazie, a właśnie nocny ninja z ninja ludkami na szkole. No i Gekson tutaj, mm, można powiedzieć, wymyślił sobie, że ma nową moc. Nową moc Super Gecko zmysł, czego nie miał, ale bardzo chciał w to wierzyć, że ma, i nocny ninja też mu tutaj nie pomagał, bo um, śledził go i zrobił wszystko, aby on też uwierzył właśnie, że ma ten Super Gecko zmysł, przez co pidżamersi zaczęli przegrywać, bo ninja ludki dopadły ich flagę. Jak się skończyła historia? Nie będę zdradzać. Pewnie wiecie, że skończyła się dobrze, bo pidżamersi zawsze wygrywają, ci superbohaterowie zawsze postawiają ostatecznie na swoim i mimo, że tam początkowo zaczęło nie iść tak jak miało po ich myśli, to ostatecznie było. Wszystko się po prostu skończyło dobrze. Piękne, bajkowe ilustracje w książce i ogromne te ilustracje. To jest to, co wyróżnia serię bajeczek z wydawnictwa Media Service Zawada o bohaterach znanych nam z telewizji i właśnie bajeczek, które pojawiają się w tomach. To jest praktycznie cały odcinek bajki telewizyjnej zamknięty na kartach książki. Jest to super rzecz dla dzieciaków, które lubią oglądać tych bohaterów, a nawet może średnio lubią czytanie, to wtedy takie książeczki myślę, że bardzo zachęcą dzieci do czytania, no bo mają swoich ulubionych bohaterów I mają przygody, które znają, można powiedzieć, z ekranu szklanego. Tutaj o nich czytamy. Jest tak, jakbyśmy je oglądali. Takie mam przynajmniej wrażenie, gdy czytamy książki o bohaterach telewizyjnych bajek. Bardzo je lubimy, choć moich dziewczyn do czytania nie trzeba namawiać, to również z ogromną przyjemnością sięgają po książki, w których są ulubieni bohaterowie. I Wam też je bardzo gorąco polecamy. Na książeczki, bajeczki każdy znajdzie bohatera, którego lubi. Jest ich naprawdę bardzo dużo, zajrzyjcie tam. Zresztą u nas na kanale też już było troszkę tych książeczek. Poszukajcie wśród filmów. Ja już Wam dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.